Siemano widzowie, dzisiaj przejdziemy tą gierkę bez spadania, gdzie ja jestem na starcie, w sensie bez zginięcia. Mamy tylko trzy życia, trzy razy możemy spaść, więcej nie. Ale postaramy się bez spadania. O nie, dwa życia. To jest akurat dosyć ciężkie. To co jest? Dwa życia. Nie zapomnę. O, jedno życie. Czemu od początku? Ja nie wiem, o co tu chodzi jeszcze. Pyk. Przejdziemy calutkie. Nie, co tak daleko? No nie gadaj. Kurde. Tego się nie da zrobić. Pyk. Ja bym sobie kupił tą sprężynkę. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie z Robuxami bym nagrywał. No, dobra, teraz muszę się skupić, bo tak gadamy, gadamy. Nie jestem skupiony. O Boże. Nie, nie, to jest to samo. Dalszy ciąg tych przygód. Życia są nieważne. To jest niemożliwe chyba. O, możliwe. Pierwszy. Jak drugie. I do serca trzecie. Po arbuzach. Pyk, piękne arbuziki. Czerwoniutkie. Aha, dobra, kumam. To trzeba tak. Czekaj, ta, nie. Pyk. Nie, nie udało mi się. Życia są nieważne, ile mamy. No, zrozumiałem, o co tam chodzi. Masakra. Nigdy tak długo nie miałem jednego levela.
To jest już no... Ty, ale kozackie. To cały czas można skakać. Ała. Ty, to jest nowa mapka od tego samego miejsca. O Jezus. Co tu się stało? To się kręci. Nie, nie, nie. Ale fart. Nie. To jest ciężkie. To trzeba tak wyczuć. Nie, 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 nie. A to jest przerwa pomiędzy tym. Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Ja, ja bym to całe przeskoczył na raz. O tak. Czekaj, pyk. Leci razem ze mną. Pyk. Czy kozackie. O, tutaj byłem. Nie, nie byłem. Przed odcinkiem tutaj byłem. Od tego się zaczynało, to wyszłem z gry, bo chciałem sobie tutaj przetestować świat. Ojej. Boże, to się wszystko tak składa. Czy wy to widzieliście? To może drzewo zrobić? Ja skakuję na to drzewo. Czekaj. To było jakoś... Czekaj. Kamyk, drzewo i... Tak, kamyk i drzewo. Czy to tak ma być? Że ja tak lecę? O nie, ja jestem. Na ślimacko spadam. Muahaha. Nie no, wracam się. Shit. Ale tu byłem. O nie. Skunksy. No nie. Nie udało się.
Ja zrobię jakiś taki trik. No, podobny <laughs> do którego chciałem zrobić. O nie! Nie. Co? Ja lawy mogę dotykać. Jestem odporny na lawę. Tak byłem tutaj chyba. Przed odcinkiem to musiałem być. Bo szedłem tak i skipowałem i nie wiem, <laughs> skipowałem, chociaż nie chciało mi się przechodzić, bo chciałem tak od razu by znaleźć jakąś mapkę trudną. O nie, i to chyba jest trudne. Nie, no nie jest. Subskrybujcie, pamiętajcie o nowej piosence, to jest nie, za niedługo, pierwszego sierpnia. Byłem na arbuzach. Jadę normalnie po ulicy deskorolką. Ty, za chyba za mocno się. No to jest taki na czas. Chyba. Nie. Nie, nie spadnę w ogóle. Postaram się nie spadać. Au. Tak, na pewno tutaj byłem. Ty, to było przed chwilą. To coś. No to chyba dobrze, że już tutaj jestem. Au. Aj się macko. No nie. Nie podoba mi się to. I z góry się odbijam na dół.
Mm-mm. Jadę przez siebie. Wywróciłem się prawie na pestce. Bo w arbuzach jest tutaj pestka. Ani jednego nie dotknę. No dobra. To się tak rozpędzę. Pięć minut mamy na to. Oj, oj, oj. Kolejny raz się rozpędzam. I lecę na rozpędzach. O nie. A to jest co, gdzie się tak odbiłem. Hmm, pyk. Pyk. Nie, blisko było. Psyt, psyt, psyt. Nie, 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 nie. Tak być nie może. Jezu, znowu. Nie, spadłem. To jest mocne. I takie fajne. Będę y, nie jechał, tylko skakał będę cały czas. Spadłem. Próbuję cały czas skakać. Pyk, pyk. Byłem tutaj. No, chyba byłem. Przypomnijcie mi w komentarzu. Trzy minutki. Cztery, trzy, dwa. W sensie, w sensie, no trzy minuty. Jestem deskorolkarzem. Najlepszy. Pierwsze miejsce.